Nie ma żadnej napinki, że już teraz, jak tak fajnie poszło w ostatnim roku, musi być koniecznie, nie wiem, podium albo coś blisko podium, tylko na przykład spokojnie pierwsza dziesiątka, będę zadowolony po tym najbliższym Dakarze.
Uj, no pierwsza dziesiątka to w ogóle myślę, żeby był wielki sukces, ale tak jak mówię, my jeszcze jakby w tym momencie nie określiliśmy sobie celów, co stawiamy jako cel na Dakar. Myślę, że to będzie kolejna konferencja przed samym Dakarem. Będziemy wiedzieć, w którym miejscu jesteśmy, jaka poprawa, ile kilometrów przejechanych, ile doświadczenia nabraliśmy. Będziemy startować cały czas z zawodnikami, którzy pewnie również będą startować w rajdzie Dakar. Tak będziemy mieć pewnie jakieś tam porównanie i wtedy możemy jakieś cele sobie stawiać. W tym momencie naszym celem jest jak najwięcej jeździć i nabierać tego doświadczenia. Oczywiście będziemy chcieć startować i rywalizować, bo tak jak było w pierwszym roku, że to cały czas było pod względem treningu i chcemy, każdy start to jest doświadczenie i każdy start to jest trening. W tym momencie to jest rywalizacja. Chcemy rywalizować, chcemy cały czas ten dystans, który nas dzieli od tych najlepszych, zmniejszać i mam nadzieję, że się nam to uda. Jeśli chodzi o sezon, w którym będziemy startować, na pewno to będzie Duma, to jest nasza Toyota, i która nas nie zawiodła na Dakarze. Mam nadzieję, że przez cały sezon nas nie zawiedzie. Jeśli chodzi o sam Dakar, trudno jest w tym momencie określić. Na pewno jeśli pojedziemy tym samym samochodem, on będzie na pewno odbudowany w 100%.